W agility bardzo istotny jest start psa. Bardzo ciężko jest psu zostać na starcie i poczekać na komendę przewodnika. Tutaj niestety mamy dyskwalifikację. Pies wszedł nie do tej dziury tunelu, którą powinien pokonać najpierw. W eskach kolejność będzie taka. Maria z Bryndzą, Ewa z Fortelem. Ewy z Fortelem nie będzie. Ada z Tosią, Barbara z Francem i Małgosia z Megi. No, Tosia ma taki fajny szczek.
Na pewno tak?
Zakombinował tam przy tunelu. <laughs> Nie podobała mu się ta dziura. No.